Dzień dobry, Julia Przeździęk, szalony reporter w akcji.
Czego nie mamy światła?
Bo tam jest wystarczająco.
A, myślałem, że jesteśmy gorsi, wszyscy mają, a my nie. Nie, to już dobra, mamy największe.
No co ty? Tak jest.
To ja jestem, cześć.
Co tam dzisiaj się stało, Tomeczku?
Nie wiem, nic się nie stało. Znaczy generalnie się trochę zmieniło, bo wyszedłem jako rezerwowy, udzieliłem w ogóle pierwszego wywiadu. Pierwszego.
Nie, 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 już robiłeś przecież ze mną.
Ale dzisiaj po zejściu, nikt, a wszyscy mówią do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
A, okej, na świeżo, na świeżo.
To jest pierwszy po zejściu.
Tomasz na gorąco.
Wiesz co, miałem być rezerwowym, to znaczy na zasadzie takiej, że jeżeli Arek by był niezdolny do walki z jakichś powodów, czy przegrana nie, bo po przegranej też by wychodził źle, to Sylwek trochę Wardęga powiedział, później się poprawił. Jeżeli był niezdolny, czy z powodu kontuzji, czy no sam by nie chciał, czy lekarz by go nie dopuszczał, to ja miałem wyjść z Jackiem Murańskim. A dzisiaj Jacek zaproponował, że po walce z Arkiem, jeżeli ona by nastąpiła, jeszcze ze mną. Chętnie.
Czy ty się nie boisz, Jacka?
Kompletnie. Nie, wiecie co, nie no, też nie będę, słuchajcie, ja nie będę tutaj palił frana, jestem jakimś kurwa wojownikiem wielkim, urwę mu głowę, naszczę mu do szyi. Nie, nie, no, nie, no. Zwłaszcza, że oni trenują już chyba ze 4 miesiące, wyjechali do Gdańska, mają obóz przygotowawczy, wiesz, zostawili wszystko i tylko trenują. Ja się dowiedziałem o tej opcji walki, bo to jeszcze do dzisiaj nie była walka, tylko opcja walki. Dowiedziałem się chyba ze 3 tygodnie temu, z czego półtorej tygodnia byłem na Ukrainie, wróciłem przedwczoraj i teraz właśnie prosto stąd jadę na Tomorrowland do Belgii. Więc na pewno tam zrobię formę na festiwalu. Więc wracam w poniedziałek, wtorek, zostanie mi niecały miesiąc. No to wiesz, nie będę się odgrażał, że jak nie wiadomo co zrobię, ale nie, na pewno się nie boję.
Z tyłu stoi Mateusz Murański i trochę się tutaj do nas odwraca. Nie czujesz presji?
Nie, no, nie, żadnej, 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 nie.
A jakie wy macie relacje?
Wiesz co, one do dzisiaj były takie przez Arka nie najlepsze, ale to nie było, ja dlatego dzisiaj, tak mówiłem, nie słuchałaś, tak? Bo ja mówiłem, zresztą nie wiesz może o tym, jak był przed odprawą, wszedłem, jeszcze była sala pusta i Jacek stał, bodajże właśnie z Sylwkiem gadał sam. I taka pusta ta sala, mówię, kurwa, w sumie ja wiesz, nie mam z nim konfliktu, Arek ma, ja jestem Arka kolegą, ale nie chciałem wchodzić w buty Arka konfliktu, wiesz, od razu z odkopa. Jeżeli ktoś mi nic nie zrobił, dobra, obraził mojego kolegę czy coś, okej, ale jakby nie zrobił mnie nic osobiście i podszedłem się do Jacka przywitać. Wiecie, panie Jacku, możemy, nie, Jacku, bo my jesteśmy prawie w tym samym wieku. <laughs> Tak. Mówię, kłócić się możemy, ale spoko. I podałem mu rękę, on mi nie podał, odwrócił się i coś parsknął. No to kurde, no to wiesz, no to już od razu w tym momencie on mnie wsadził w buty tego konfliktu, tak? No bo skoro on nie miał ze mną kontaktu, myśmy się nie kłócili i on mnie poda rękę jeszcze parska przewraca oczami, więc on mnie usadowił w tym konflikcie Arka, no to dobra, no to ja w nim jestem i chuj z nimi, no.
A bliżej tobie do poglądów Jacka czy Mateusza?
Wydaje mi się, wiesz co, Mateusz mało dzisiaj mówił i Mateusz ogólnie trochę mniej mówi na wszystkich wywiadach i w ogóle stąd się wziął Jacek w całym uniwersum, tak? Bo to Mateusz był zawodnikiem zawsze, ale mówił a tata to, tata tamto, w końcu tatę zaprosili, bo on wszystko się powołał na tatę, ale wydaje mi się bliżej do Mateusza, bo jego te wypowiedzi są bardziej wyważone niż Jacka.
A jeżeli chodzi w ogóle o twoją styczność ze sztukami walki, czy ty takową w ogóle miałeś?
Miałem kiedyś, gdzieś dawno, tak, jakieś karate trenowałem za dzieciaka, później już...
Karate Kid.
O, tak, bo byłem dzieckiem i karate, tak, Jezu, jak się pocę. Nie wiem, czy tak tam nie działa światło, czy co.
To akurat z piosenki, to z piosenki takie jest, ostatnio na TikToku był trend.
Ale nie, ale był taki film, ale nie wiem, Karate Kid, no i tam był wujek Miyagi chyba i kazał mu odpanować, tak, wiem.
A to wiem, ale teraz
Wiecie co, nie, jak byłem gówniarzem, to trochę karate, ale tylko długo, dużo trenowałem, a później tam troszkę chodziłem jakieś tam, ale to delikatnie, parę miesięcy, no ale miałem z tym styczność, bo pierwsze moje prace w Krakowie, tutaj jak się przeprowadziłem, bo jestem z Lublina, lat temu 15, to stałem na bramkach, nie, no to się prać było trzeba, więc takie może bez podstaw jakichś tam teoretycznych, bez jakichś treningów, no ale no nie boję się, no i wyjdę, no i będę się bił po prostu. Może nie umiem walczyć, ale będę się bił, o.
Widziałeś wujka Władka i łokcie?
Widziałem, oczywiście, że tak widziałem. No, co zrobisz? I jeszcze właśnie to jest, wiesz, że ja musiałem przyjąć to wszystko, co oni wymyślili, to całe pajacowanie, czyli tam jest kurwa klatka rzymska, dodatkowe łokcie, coś tam, coś tam, więc ja generalnie nie miałem tego wyboru, no bo skoro wchodzę na zastępstwo Arka, no to wiesz, te ustalone zasady muszę wchodzić. I teraz jeszcze jak ja mam zawalczyć, pewnie nie będę mógł tego zmienić, więc wchodzę w ten cały kurwa cyrk, nie? Z tą małą klatką, z tymi łokciami, z tym, a chuj to, dobra.
A ty nie lubisz tak pajacować?
No nie, no wiesz co, chodzi mi, pajacowanie przyznałem, tak, ja bardzo lubię pajacować, nie, pajacowanie powiedziałem o, wiesz co, o tych zmianach, no wiesz, każdy walczy w oktagonie i nagle tylko Jacek będzie walczył, czy teraz już jest druga walka w tej klatce. Ale wiesz, wszyscy tak, to on inaczej, on musi klatkę, on musi dać łokcie, on musi to jest takie pajacowanie, bo jakby każdy wymyślał te różne se klatki, coś, to by kurwa, no to każdego klatkę budować. Dlatego mówię, że takie pajacowanie, bo skoro wszyscy mogą się mieścić w oktagonie, on jeden nie, no ale dobra.
Jak w ogóle twoje odczucia dzisiaj po konferencji?
Super. Super, kurde, ja się czuję jak ryba w wodzie. Ja powiem ci, że ja wiedziałem, że będę wywołany, ale nie wychodziłem, jak widziałaś tu z tunelu, tylko było takie, taka nie...
Nie widziałam, bo ja mówiłam, że wtedy niestety mieliśmy wywiady.
A, dobrze, ale wiesz co, no nie wchodziłem z tunelu jak zawodnicy, tylko miałem pójść na widownię, sobie niby siedzieć i chyba bodajże, tak, Hubert miał mnie wywołać, a niechcąc wywołał mnie jeszcze szybciej Sylwek, mówi, a co jakby nie, i na mnie popatrzył, wstałem, wyszedłem.
Tylko pierwszy panel oglądaliśmy. Zaskoczenia.
Także to było trochę inne wyjście, ale powiem ci, że tak siedziałem te minut, nie wiem, 5, póki mnie nie wywołano, to ja tak przebierałem nogami, żeby tam wyjść, więc czułem się świetnie.
Widziałeś tydzień temu występ pan Jacka w telewizji?
No, odnosiłem się do niego wielokrotnie podczas tego panelu.
Podczas tego panelu i wydaje mi się, że też nagrałeś z Arkiem odcinek, czy nie? Czy tam nic nie było?
Tak, i tam też mówimy, no tak, tam tak wyśmiałem bardziej merytorycznie, a dzisiaj cały czas mówiłem, bo tam było to słynne miażdżenie jąder, które mówi, że mu policja miażdżyła, więc mówiłem, że może po tych zmiażdżonych jądrach tak zgłupiał i takie głupoty gada.
A nie denerwuje ciebie już ten cały konflikt właśnie, który trwa od ponad roku? Między...
Murański tańcula? Murański tańcula? Wiesz co, kurwa, trochę to jest takie przejedzone, ale chyba ludzie tego chcą, no wiesz, no skoro Fame na to stawia, skoro ludzi to jara, skoro ludzie chcą to oglądać, no to chyba tego kurwa chcą. No wiesz, słuchaj, Fame też nie jest głupi, ma jakichś tam swoich marketingowców. Skoro ludzie tego chcą, niech to będzie. Ja uważam, że on trwa dlatego, że nie został definitywnie zakończony. Dlatego, że pan Jacek wygrał przez... Pan Jacek, chciałem powiedzieć pan, <laughs> że Jacek wygrał przez decyzję sędziego przez dyskwalifikację, tam nie było nokautu w jedną albo w drugą stronę i to takie każdy ma niedosyt. Dlatego uważam, że jeżeli to się zakończy tak jak teraz jest ułożone, czyli 2-1 i jeżeli na przykład Arek by wygrał z oboma, to uważam, że ten konflikt się zakończy.
A nie czujesz się teraz trochę właśnie jak Jacek, taki dorzucony do tego konfliktu?
Ja mogę się czuć jak Robert, Andrzej, Szymek, co mnie to? No generalnie wiesz, ja sama wiesz, że na tych konferencjach bywam, fajnie, że gdzieś tam mnie ktoś wziął, zwłaszcza, że, a to ci powiem, jeszcze nikomu nie mówiłem, to bez pierwsza, nie wiem, czy dzisiaj jeszcze powiem, że to nie było tak, że mnie zapytano. Arek oczywiście został moim, Tomek, tak. Arek został moim menadżerem przez chwilę. Przez chwilę, o Jezus, kochane. Wiesz co, Arek został przez chwilę moim menadżerem i on zaproponował mnie i kilka innych osób. I tak, nie mówiąc mi o tym. Bo mówi, a po co ci, bo nie wiedziałem, czy oni się zgodzą, więc federacja i Murańscy wybrali mnie z kilku tam zaproponowanych. Więc jak już do mnie to wróciło, to ja mówię, no ale ktoś to o tym wie, no wszyscy wiedzą. I Jacek się też na się zgodził. Ja mówię, kurwa, to teraz jak ja powiem nie, to będzie, wiesz o co chodzi, to będzie Jacek mówił, ty, no to on się wystraszył. Wiesz o co chodzi. Dlatego stałem tak przed tą pozycją, mówię, dobra, no kurwa, no wchodzę to. Pamiętam jak dziś, że siedziałem sobie na balkonie zblanżowany z papierosem. Ja mówię, chłopie, ja nie ćwiczę, mówi, to zgaś tego papierosa i idź biegać. <laughs> Bez kitu.
Tomek, dziękuję tobie bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Bardzo było miło.